Hejka kochani, ja jestem Paula i witam was w kolejnym filmiku z serii Star Stable. I słuchajcie, mamy kolejne wspomnienia Catherine, tym razem z hrabstwa... Chwila. Z urodzajnych hrabstw, tylko teraz słuchajcie, dowiemy się, czy to będą południowe, czy północne. Wydaje mi się, że to są południowe. Ale oczywiście zanim zaczniemy, to jeżeli jesteście tu pierwszy raz, to gorąco was zachęcam do zasubskrybowania kanału, aby być na bieżąco ze wszystkimi filmikami i seriami na kanale. No i słuchajcie, przechodzimy, jak widzicie, mam tutaj już pierwszego motylka. I będę wam mówić oczywiście kody i wszystko, więc halo, o jaki on jest ładny z bliska, zbieramy. I sprawdźmy, które to jest, czyli to są południowe, słuchajcie. I to jest numerek 5. I jakie mamy kordy, czyli na X 166, na Y 280. No i słuchajcie, dzisiaj lecimy tutaj, będziemy sobie tutaj jeździć. I słuchajcie, szukać. Myślałam, że to są północne, ale jednak to są południowe. No i słuchajcie, musimy znaleźć jak zwykle 10 motylków. Lecę może tu gdzieś przy granicach, bo jak dobrze pamiętamy, w poprzednim odcinku przy Eponie, no to słuchajcie, dużo właśnie było tak przy takiej wodzie i pewnie tu teraz nie wyjdę stąd, prawda? Muszę tam przeskoczyć z powrotem. No ale dobra, słuchajcie, lecimy, szukamy i zobaczymy, czy mi to w miarę pójdzie, czy tak nie bardzo. Bo jak pamiętamy z poprzedniego odcinka z Epony było dobrze, było dobrze, a potem już nie umiałam nic, słuchajcie, znaleźć. To sobie jak najbardziej zbierzemy. No i szukamy, szukamy tych, słuchajcie, motylków. O, mam kolejnego motylka. Widzicie dobrze, że tutaj sobie pochodziłam. I zobaczmy, co to jest za numer. Mamy numerek 8, czyli tą stronę jednak wydaje mi się, że są te wyższe numerki. No ale zobaczymy, lecimy jeszcze gdzieś tutaj. Jak coś nie oglądałam nigdzie, gdzie są motylki, ani nic takiego. Aha, i nie powiedziałam wam, gdzie są te, prawda? A, skleroza. Czekajcie, on był tutaj. On był dokładnie w tym miejscu i sprawdźmy, czyli na X 175, na Y 300. No i słuchajcie, lecimy dalej. Jeżeli w pewnym momencie będzie tak, że już nie mogę znaleźć żadnego motylka przez dłuższy okres, no to wtedy, słuchajcie, będę wam pokazywać, jak już jakiegoś znajdę. Na razie nie mamy kolejnego, mamy dwa. To i tak jest, wydaje mi się, dobrym osiągnięciem.
Ale słuchajcie, zobaczymy. Oczywiście wszystko tak jak mówiłam, zbieramy. I mam nadzieję, że się uwiniemy z tym dość szybko. Tu mamy portal, więc może w sumie przy portalu gdzieś tutaj. Tu wydaje mi się, że już nie. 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 Tam nie ma. No to słuchajcie, szukamy dalej. I zobaczymy. Lecimy może w stronę latarni. I jak coś nagrywam, to dość późno. Nie wiem, kiedy ten film się pojawi, bo miał się pojawić w dzień, kiedy to nagrywam. Ale niestety mi się nie udało. Więc zobaczymy. Oj, co tak przycinasz? No nie przycinaj mi tak. Tu gdzieś coś. Tu nic nie widzę. Ale wydaje mi się, że możemy lecieć właśnie tutaj brzegiem. O, mamy kolejnego motylka, kolejnego motylka. I jest to, słuchajcie, siódemeczka. I jakie mamy kody? Na X 178, na Y 281. Jeżeli ktoś nie wie, to szybki tutorial. Jak jedziemy do przodu, to nam się X zmniejsza, jak do tyłu to zwiększa. W zależności w jaką stronę, słuchajcie, jedziemy. A Y to jest po prostu na boki. No i lecimy dalej. Wydaje mi się, że lecę tutaj dalej. A tu się nie da za bardzo. Dobra, więc wydaje mi się, że to może być po prostu tutaj w tych okolicach. Bo dalej to tam mamy ten dodatkowy obszar, co dopiero powstał niedawno. Więc wydaje mi się, że tam nie będzie tego. Może wejdę tu gdzieś do środka. Gdzieś tu. Oj, coś mi się wydaje, że tutaj już będzie trudniej. Czemu nie mogę pod tym przejechać? No. Coś mi się wydaje, że tu już będzie dość trudno. Tu coś gdzieś? Nie. I możliwe jest to, że tu już nie ma.
Gdzieś. Hello. Panie. No ale dobra, słuchajcie, lecimy dalej. Wydaje mi się, że to już jest ten czas, kiedy nie widzę żadnych motylków, więc będę was informować po tym, jak znajdę jakiegoś motylka, więc widzimy się zaraz. Ok, słuchajcie, znalazłam kolejnego motylka. Jak widzicie, tutaj mamy bramę, więc to jest tutaj. I to jest, słuchajcie, numer 6. I jakie mamy kody? Znikaj szybko. Na X 151, na Y 262. No to słuchajcie, widzimy się, jak znajdę kolejnego motylka. Gdzie wydaje mi się, że to może być blisko, więc czekajcie, może w sumie nie będę wam ucinać. Bo spróbuję tam jakoś wjechać. Bo było słychać jakby tego motylka. Więc może on jest po prostu wyżej. To nie będę wam akurat ucinać. Zaraz się przekonamy, mam rację czy nie, bo było słychać tak jakby motylka. Okej, tu mamy jakby wszystkich. Może być tak, że tu jest gdzieś ten motylek? Faktycznie, dobra, jest tutaj. I to jest, słuchajcie, numerek 2. I zobaczmy, jakie kody: 153 na 264. No to słuchajcie, widzimy się, jak znajdę kolejnego motylka. Okej, i słuchajcie, znalazłam kolejnego motylka, jak widzicie, jest tutaj. I to jest, słuchajcie, numerek, o, 1, ok, czyli my musieliśmy tutaj tak jakby zacząć. No okej. I jakie mamy kody? 132 na X i na Y 278. No więc jak widzicie, dość duży obszar. Widzimy się, jak znajdę kolejnego motylka. Ok, i słuchajcie, znalazłam kolejnego motylka, jak widzicie. I jest to, słuchajcie, numer 4. I na jakich jest kodach? Na X 146, a na Y 285. No to słuchajcie, nie jest źle. Widzimy się, jak znajdę kolejnego. Ok, słuchajcie, znalazłam kolejnego motylka. Jak widzicie, jest tutaj, jak jest jakby... Oj, nie pamiętam, jak to się nazywało. No, to miejsce do jeżdżenia, słuchajcie, ale mamy kolejnego motylka. I jest to numer 10, więc brakuje mi tylko dwóch. Nie jest, słuchajcie, aż tak źle. I mamy kody na X 147, a na Y 306. Więc szukamy dalej ostatnich dwóch. Ok, i słuchajcie, znalazłam kolejnego motylka. Który to jest?
Dziewiąteczkę, słuchajcie, znalazłam, więc brakuje mi tylko trójeczki, a dziewiątka była na 164, 313, więc szukam ostatniego motylka. Okej, i słuchajcie, znalazłam ostatniego motylka, ale to już musiałam, słuchajcie, zajrzeć do internetu, ponieważ numer 3 znajduje się w spirali. O dziwo, spirala też się tu wlicza i to jest 120 na 291, więc jak widzicie, jest ciekawie. Może to dobry czas, żebyś poszukała utraconych wspomnień. Catherine, wpadnij do mnie, gdy znów będziesz w Jarlaheim. Okej, słuchajcie, tu już wam pokażę, gdzie to jest mniej więcej. O, to jest tutaj właśnie, jak są te drzewa. No i słuchajcie, lecimy do Jarlaheim. I słuchajcie, jestem u Lindy. Więc schodzimy z konia i lecimy. Wspomnienia Catherine, komu ufać. A więc kolejne wspomnienie zabierze nas do Kotliny Strażników. Wspomnienia z tego miejsca są naprawdę silne. Nie byłam tam, odkąd straciliśmy Elizabeth. Ale teraz już nie możemy zawrócić, prawda? Ruszajmy i zajmijmy się tym wspomnieniem razem. Okej, czyli wyruszamy tam. Mam tak wiele pytań na temat tego miejsca, kto je stworzył i w jakim celu. Co się stało z piątym posągiem? I dlaczego Evergrey i Elizabeth pozwolili, by Catherine tyle wycierpiała, gdy byłyśmy tutaj ostatnim razem? No słuchajcie, zobaczymy. Już się boję. Ale lecimy z tego, co widzę. Tu nic nie ma, tylko w tą. Nie widzę jeźdźców duszy, tylko Catherine i Evergrey przyjechali sami? Nie, nie są sami. Na szczęście jechała za nimi Elizabeth. Okej. Wygląda na to, że Evergrey chce przeprowadzić jakiś rytuał, ale bez żadnych gadżetów Big Bonny korzysta z samej magii. Catherine stoi przy zniszczonym posągu. Jak to szło w tym wierszu? A piąty wskaże drogę. Ciekawe dokąd. Wykorzystaliśmy te ruiny, by uratować Annę, ale Evergrey powiedział, że zrobimy przez ciebie zwornik. Pozwolił nam zamienić pierwotne zastosowanie portalu. Być może kiedyś się dowiemy, gdzie miał prowadzić. Co do... Gdzie Catherine? O, tu są cztery. Koń też zniknął? Co się dzieje? Co robi Evergrey?
Światło Aideen jest takie jasne. Jak moja więź z meteorem, ale miliony razy silniejsza. Evergrey na pewno by nie zrobił niczego takiego, prawda? O nie. Pół duszy zniknęło. Ot tak, a wraz z tym światło Aideen. Taka strata, gorsza niż śmierć. Evergrey, coś ty narobił. Coś mi mówi, że ta właśnie chwila przypieczętowała los Catherine. Nie chcę już tutaj być, wracajmy do mnie, muszę przytulić Misty. Co tam się właśnie stało? Nie jestem pewna tego, co się właśnie stało, ale wydaje mi się, że Evergrey próbował objawić Aideen przy pomocy Catherine i jej konia. Nie rozumiem tylko, dlaczego naraził życie Catherine, jej duszę. I co to miejsce ma z tym wspólnego? Evergrey nie mówił czasami, że wybudowali je Pandorianie w zamierzchłych czasach? Nie widzę żadnego związku. Im bardziej się zagłębiamy w tą tajemnicę, tym bardziej sobie uświadamiam, jak słabo rozumiem strażników Aideen. Przepraszam, ale muszę teraz przemyśleć sporo spraw. Jeśli chcesz zobaczyć, co Catherine napisała w tym wspomnieniu, odpowiedni wpis do pamiętnika znajdziesz w swoim dzienniku. O kurcze. Który? To chyba ten, bo ten wydaje mi się, że już czytaliśmy. Tak, bo to Tomas, że nie jest nudny. To tu. Pamiętnik Catherine, część 12. Kochany pamiętniku, ostatnio sporo myślę o zaufaniu. Skąd mam wiedzieć, komu na mnie zależy, a komu mam nie ufać? Kiedyś ufność była niezwykle prosta, przychodziła naturalnie, jak woda płynąca łagodnie w strumieniu za oknem mojej sypialni. Gdy pomyślę o tamtych czasach, to wydaje mi się, że zaufanie było po prostu wszędzie. Gdy wyciągłam rączkę, by złapać duże, twarde palce taty, gdy widziałam te brązowe oczy wpatrujące mnie na podwórku szkolnym. Gdy miałam zacząć galopować i wszystko wydawało się takie bardziej prawdziwe. Zaufanie to fizyczność, mięśnie i nerwy. Zaufanie to instynkt. Je się po prostu czuje, a jednak ja sama nic nie wiem. Ściska mnie w żołądku, a mięśnie mam spięte. W głowie kręci mi się coraz szybciej i nie mogę tego powstrzymać. Walka toczy się o ogromną stawkę. Po tym wszystkim, co się przytrafiło z zagubionym siostrą, każdy chce, bym to ja znalazła odpowiedzi. Wolne żarty, czy nie widzą, że jestem najmniej odpowiednią osobą? Wygląda na to, że im więcej dowiaduję się o magii, Aideen czy świętym kręgu, tym bardziej jestem zagubiona. Czy mogę ufać Evergreyowi? Chcę, ale w jego spojrzeniu jest coś, co przyprawia mnie o dreszcze. Jest tak bardzo oddany naszej sprawie, aż się boję patrzeć mu zbyt głęboko w oczy, bo skwierczą i trzaskają niczym rozżarzone węgielki.
Przesadnie oddanie niszczy. Dlatego się staram, by na niczym za bardzo mi nie zależało. Widzę, że Evergrey szybko się zapala i wpala. Tak jak moja mama, dlatego też tak mnie do niego ciągnie, rzecz jasna. Swój swojego zawsze pozna, ale jednocześnie czuję się przy nim nieswojo, za bardzo naciska, zbyt wiele wymaga. Jeśli naprawdę jestem częścią przyszłości Jorviku, to czy sama nie powinnam tego już zobaczyć? Gdyby tak było, nie trzeba by było na mnie naciskać, prawda? Ruszyłabym w dzicz ciemną nocą i nie spoglądała wstecz. Nie myślałabym o tym całym zamieszaniu, które mogę spowodować. Ale nie jestem jeszcze na to gotowa. Tomas poprosił, bym za niego wyszła. Tato mówi, że jesteśmy zbyt młodzi, ale ja tak nie uważam. Przy Tomasie czuję się bezpieczna, jak nigdy przedtem. Przy nim wydaje mi się, że może jednak mogę być szczęśliwa, tak jak inni. Nie chcę tego porzucać. Przynajmniej jeszcze nie teraz. Okej, wydaje mi się, że to jest wszystko, bo tu mam jeszcze trzy wpisy. Trzy wpisy, a mamy, słuchajcie, tylko jeszcze jedno północne urodzajne hrabstwa, więc ciekawi mnie, jak to, słuchajcie, będzie. No ale tak, jak widzicie, nie jest ciekawie. Ale słuchajcie, jeżeli film wam się spodobał, to zostawcie kciuka w górę, a jeżeli nie, kciuka w dół. A jeżeli jesteście tu pierwszy raz, to gorąco was zachęcam do zasubskrybowania kanału, aby być na bieżąco z wszystkimi filmikami i seriami na kanale. Słuchajcie, zostały nam jeszcze 3 wpisy w dzienniku i zobaczymy. W końcu, mam nadzieję, uda nam się zrobić cały pamiętnik Catherine. Trzymajcie się ciepło i pa!